Jesteśmy szczęśliwi, wszyscy są szczęśliwi. Kacperek chyba też najedzony śpi. Jeżeli chodzi o poród, to miałam cesarskie cięcie z uwagi na wskazania okulistyczne. Na początku tak, pojawiły się problemy z karmieniem piersią, ale to trwało dosłownie jeden dzień, dopóki chyba się nie oswoiliśmy ze sobą i z tym, że on potrzebuje jeść więcej niż moja e, córka.
Jeśli chodzi o karmienie, no to po cesarce to jest zazwyczaj troszkę opóźnione. Były problemy, wkurzał się, bo nie, nie umiał chwytać piersi, ja nie umiałam do końca przystawiać.
Pokarm opóźnia się po zabiegu cesarskiego cięcia, ponieważ jest zaburzona gospodarka hormonalna. Nawał pokarmowy jest to znak, że hormony prawidłowo zadziałały po, po porodzie i nawał pojawia się druga, druga, trzecia doba. Po cięciu cesarskim może być to dzień, a nawet dwa dni później.
Leoś od samego początku bardzo poranił mi piersi i gryzł brodawki, ale jak już się bardziej to nasilało i, i, i frustracja u Leosia pogłębiała się, ponieważ już zaczął potrzebować więcej pokarmu i te karmienia były bardzo długie. Wtedy skierowaliśmy się o pomoc do poradni laktacyjnej, do specjalisty w sprawie laktacji. Pani powiedziała, że ona niestety nie może nam pomóc, że musimy iść do logopedy, że wszystko z przystawianiem i, i z chęcią jego do łapania jest wszystko dobrze, no tylko ma problem z odruchami ssania.
E, tak, jeżeli chodzi o opiekę w szpitalu, to była naprawdę super i na najwyższym poziomie. E, wszyscy przychodzili, doglądali co chwilę, czy wszystko jest w porządku, pytali właśnie, jak idzie karmienie. E, no i jak zauważyli, że u nas idzie średnio, to po pierwsze e, powiedziano nam właśnie, że możemy użyć sobie laktatora, możemy mieć swój, możemy wypożyczyć, wszystko jedno. Mm, żeby pobudzić tą laktację, dostałyśmy z koleżanką z sali herbatki na pobudzenie laktacji, także pomoc była cały czas, pomagały nam położne przystawiać te dzieciaki.
Pomogła położna, poświęciła po prostu nam chwilę, pokazała inną pozycję też do karmienia, bo po cesarce jest to niestety no, mocno utrudnione. No a potem już się zgraliśmy i było wszystko w porządku i, i budził się tylko na jedzenie, nic go nie było w stanie wybudzić, także już wiedziałam, że dziecko jest najedzone i zadowolone.
Po porodzie y, macie możliwość y, kontaktu skóra do skóry z dzieckiem. Jest to nieprzerwalny, dwugodzinny y, kontakt. Ważenie, mierzenie to wszystko może y, odbyć się dopiero po dwóch godzinach od porodu i idealnie byłoby, gdyby w tych pierwszych dwóch godzinach doszło do pierwszego y, karmienia.
Zaskoczyło mnie w karmieniu to, że y, dziecko bardzo szybko się denerwuje i frustruje, jak nie umie na przykład chwytać piersi albo y, na początku, kiedy ten pokarm się jeszcze nie pojawiał, bo trzeba było to wszystko rozkręcić, y, to bardzo się denerwował i to utrudniało cały proces i też mi się udzielała ta frustracja, no bo ja <laughs> nie wiedziałam, jak mu pomóc. Oboje byliśmy zdenerwowani, a teraz zaskakuje mnie właśnie połączenie mentalne z dzieckiem.
Co mnie zaskoczyło? Um, zaskakuje totalny brak czasu na wszystko. E, całe życie jest podporządkowane małemu, nowemu istnieniu, a które no, nie bardzo respektuje pory dnia, pory nocy i, i cokolwiek, co się wokół niego dzieje. A także trzeba ustalić swój rytm dnia, swój rytm nocy do niego. Nie można nic zaplanować. A wszędzie jest się spóźnionym. A, i, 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 i bardzo duże zmęczenie. Tak, baby, baby blues jest w stu procentach prawdziwy. Nie da się wysypiać. Można się też kłócić z mężem, <laughs> ale te wszystkie rzeczy są na, na pięć minut, bo potem jest radość i potem widzi się tego małego człowieczka i jak się przytula do ciebie, to jest no, uczucie nie do opisania. Chyba nie można, nie można tego przedstawić, dopóki się tego nie, nie poczuje.